Dobra informacja, ponieważ nie wiem, czy wszyscy wiecie, ale jakiś czas temu Nintendo wystosowało wniosek do Urzędu Patentowego w Stanach Zjednoczonych o opatentowanie mechaniki przywoływania towarzyszy, którzy mogą walczyć za nas, jakby wydajemy im polecenia i którzy walczą na nasze polecenie. Chodzi oczywiście o taką mechanikę, jaka jest używana we wszystkich grach z serii Pokémon, ale też nie tylko, bo w Dark Soulsach mamy i w wielu, wielu innych tytułach, których tak naprawdę teraz nie mogę sobie przypomnieć. Patent ten musiał być przez Nintendo bardzo, bardzo dobrze opisany, ponieważ został zaakceptowany, co było absolutnym red flagiem moim zdaniem i takie coś totalnie nie powinno mieć miejsca, bo to jest pierwszy krok do zabijania różnorodności i kreatywności w grach, ponieważ teraz każde studio, które chciałoby zastosować tą mechanikę, prawdopodobnie byłoby od razu pozwane z miejsca przez Nintendo. Ale Urząd Patentowy w Stanach Zjednoczonych ogłosił, że ponownie będzie rozpatrywał ten wniosek, czyli istnieje spora szansa, że wniosek zostanie odrzucony. Urząd Patentowy w Japonii odrzucił wniosek Nintendo, więc mimo że jestem bardzo wielkim fanem gier Nintendo, uważam, że takie zabiegi i takie praktyki są absolutnie zakazane, takie coś nie powinno mieć miejsca. To jest po prostu zabijanie kreatywności w grach. Więc trzymajmy kciuki, aby ponowne rozpatrzenie zakończyło się odrzuceniem wniosku.